Nie masz coinsów na paczki? Wbijaj na supercoinsy.pl, najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa, tysiące zadowolonych klientów, a z kodem DAVCZO dostaniecie coinsy 5% taniej. Link w opisie, polecam. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku wymyślonych historii na moim kanale. Dzisiaj dosyć odcinek specjalny, bo nie zobaczymy dwóch totalnie różnych zawodników, a dwóch bliźniaków. Jeśli odcinek Wam się spodoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jak i o zostawieniu suba, jeśli ktoś z Was na przykład jest nowy, bądź też ogląda moje filmy, a nie subskrybuje kanału, bo pamiętajcie, że to nic Was nie kosztuje, a mi może znacznie pomóc. Piszcie w komentarzach, jakie historie chcielibyście zobaczyć na tym kanale, może macie jakieś własne pomysły, no a tymczasem zapraszam do przedstawienia zawodników. Tak więc, tak jak wspominałem, dzisiaj przed nami dwójka bliźniaków, bracia Klimczak. Pierwszym z nich prawym obrońcą jest zawodnik występujący w Widzewie Łódź, oczywiście 18-letni młody Maciej Klimczak. W jego wypadku mamy tutaj do czynienia z młodym talentem, który gra w Widzewie, tak jak powiedziałem, na pozycji prawego obrońcy. Idzie mu tam całkiem nieźle, no i oczywiście pojawiło się już tutaj na początku wielkie zainteresowanie klubów z Ekstraklasy, no bo który zespół z podstawowej, pierwszej polskiej ligi no nie chciałby mieć w składzie zawodnika, który no radzi sobie całkiem nieźle w Widzewie Łódź, występuje tam w pierwszym składzie, mając zaledwie 18 lat, no i do tego warto dodać, że także był powoływany do młodzieżowych reprezentacji Polski. Natomiast jego bratem, bliźniakiem, także 18 lat, no bo bliźniacy w końcu zawsze są w tym samym wieku, jest Filip Klimczak. W jego wypadku możemy powiedzieć tyle, że gra na pozycji ofensywnego pomocnika, ma ocenę 52, no i także oczywiście występuje w Widzewie Łódź, no bo od dziecka występowali po prostu w tym klubie. Zwraca także na siebie uwagę klubów z wyższych lig, w szczególności Wisły Kraków, Cracovii Kraków, a także Arki Gdynia i Lecha Poznań. Po sezonie zrobiło się głośno o tej dwójce, ponieważ było ich odejście niemalże pewne w celu rozwoju właśnie tej dwójki graczy, którzy w znacznym stopniu tutaj pomogli Widzewowi awansować do pierwszej ligi. Od kolejnego sezonu Widzew będzie występował już na zapleczu Ekstraklasy, ale jednak ta dwójka zawodników jest już w stanie spokojnie grać na poziomie polskiej Ekstraklasy, no i dlatego ich odejście było przesądzone. Złożyło się tak, że oboje trafili do Wisły Kraków, która, jak wiecie, no chciała się odbudować po tych zamieszaniach, jakie miały tam miejsce rok temu, kiedy to właśnie no, zespół był na skraju bankructwa, no a ta dwójka młodych zawodników miała stanowić dobrą przyszłość dla Wisły. Po pierwsze pod takim względem, że są to zawodnicy utalentowani, a po drugie pod takim, że kiedyś może odejdą za dużą kasę, no i to oczywiście zasili budżet Czerwonej Gwiazdy, Białej Gwiazdy oczywiście.
Swój pierwszy sezon na Roosevelta miał dobry sezon tylko jeden z braci, mianowicie prawy obrońca. W jego wypadku no, występował właściwie od samego początku w pierwszym składzie, szło mu tam bardzo dobrze, miał ocenę ogólnie w FIFA 59, no ale szybko w trybie kariery zostało to naprawione, zyskał dużo większy potencjał, dużo wyższą ocenę, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, był zawodnikiem pierwszego składu, zwracał na siebie uwagę, mimo że miał tylko 19 lat, a nawet został powołany do kadry do lat 21, co myślę jest niezłym sukcesem jak na 19-letniego zawodnika. No i też pojawiło się zainteresowanie klubów oczywiście już nawet spoza Polski, tak więc tutaj no w jeden sezon z Widzewa Łódź aż poza granice Polski, całkiem nieźle trzeba przyznać, ale na razie młody Klimczak o tym nie myślał, wolał skupić się na karierze w Wiśle Kraków, no i kontynuować tam póki co swoją przygodę z piłką nożną. Jeśli jednak chodzi o Filipa Klimczaka, u niego nie było tak kolorowo, bo po prostu nie zdołał przebić się do pierwszego składu Wisły, która na pozycji ofensywnego pomocnika ma naprawdę wiele opcji, wielu zawodników jak Drzazga, przecież nawet Błaszczykowski może tam występować, no i po prostu Klimczak no nie był w stanie przeskoczyć pewnego poziomu i głównie jeśli grał, no to raczej wchodził z ławki i to nie zawsze. No, musiał coś zmienić w swoim życiu i nie chodzi tu o nauczenie się kilku nowych zagrań, a raczej o zmianę klubu, gdzie mógłby występować zdecydowanie częściej, dlatego już w zimowym okienku szukał nowego pracodawcy. No to mu się nie udało, ostatecznie podobno zabrakło kilku godzin do jego odejścia do Górnika Zabrze, dlatego został na kolejną połówkę sezonu w Wiśle, no i tam oczywiście dalej walczył o pierwszy skład, dosyć nieudanie, no ale też w międzyczasie szukał nowego klubu, gdzie mógłby powędrować na wypożyczenie. W przypadku prawego obrońcy, tak jak powiedziałem, sezon poprzedni był dla niego świetny i to zaowocowało aż upgrade'em o 11 oceny ogólnej. Miał srebrną kartę, ocena 70 i trzeba przyznać, że naprawdę ta karta wyglądała świetnie jak na tak niską ocenę. Młody Klimczak wciąż kontynuował swoją dobrą formę, którą na koniec sezonu zwieńczył nawet kartą Team of the Season ocenioną na 79, czym także oczywiście po raz kolejny zwrócił swoją uwagę innych europejskich drużyn. Znów pojawiło się wielkie zainteresowanie. Mówiło się o tym, że niektóre zespoły mają oferować 5 milionów euro za tego zawodnika, no ale co ciekawe, młody Klimczak wciąż deklarował dalszą chęć gry w Wiśle Kraków, co oczywiście no, jest godne podziwu, bo nieczęsto coś takiego w piłce nożnej się zdarza, że zawodnicy no, nie lecą po prostu na kasę i wolą grać w danym zespole, pomóc im dalej, mimo że no już poziomem spokojnie myślę poradziłby sobie nawet w lepszej lidze. Filip natomiast powędrował na wypożyczenie do Miedzi Legnica, tam mógł liczyć na większą ilość występów i ten sezon był dla niego dosyć przełomowy, ponieważ występował w prawie każdym meczu, no i co najważniejsze, był ważną postacią Miedzi Legnica.
Zdecydowanie pomógł im w utrzymaniu w Ekstraklasie, bo grał, tak jak powiedziałem, na dosyć dobrym poziomie. Udało mu się w tym sezonie zdobyć 8 bramek, a także kilka asyst, co jak na takiego młodego zawodnika jest mimo wszystko bardzo dobrym wynikiem. Dostał także powołanie do kadry do lat 20, co też jest dobrym wynikiem, oczywiście nie tak świetnym jak jego brat, no ale jednak też myślę zasługuje tutaj na pochwałę. No i w Miedzi Legnica zwrócił na siebie uwagę przedstawicieli Wisły Kraków, którzy w kolejnym sezonie zechcieli mu dać szansę pokazania się jeszcze raz w pierwszym składzie Wisły Kraków. Czwarty sezon przed nami, tam Maciej Klimczak, tak jak powiedziałem, zdecydował się zostać w klubie po tym, jak rozegrał kolejny fantastyczny sezon w polskiej lidze i otrzymał też kartę Team of the Season. No i tutaj tylko potwierdził swoją dobrą formę, no i także w połówce sezonu już było pewne, że Klimczak odejdzie, pożegnał się z kibicami, którzy żegnali go właściwie w sposób, jakby był jakąś legendą, a to był przecież tylko 21-letni zawodnik, no który już swoją grą zachwycił tutaj inne, nie tylko polskie kluby, ale także, tak jak powiedziałem wcześniej, europejskie i kilka ciekawych zespołów biło się o młodego prawego obrońcę, gdzie przeszedł, dowiecie się już za chwilkę. Filip występował także w Wiśle w tym sezonie, mógł liczyć na zdecydowanie większą ilość występów, no i w końcu udało mu się przebić także do pierwszego składu Wisły. Co ciekawe, no oczywiście często tutaj była dosyć dobra komunikacja na linii braci, często nawzajem sobie asystowali, czy to właśnie Klimczak wrzucał piłkę do Filipa, swojego brata, ten często kończył akcję, czy też podawał piłkę dalej, dlatego myślę, że dużo dała tutaj mu właśnie współpraca z bratem, która układała się świetnie, no i dzięki temu Filip Klimczak mógł także tutaj zaistnieć. Kolejny sezon, jak mówiłem, oznaczał transfer naszego dzisiejszego bohatera, który przeniósł się do Fortuny Düsseldorf za 9 milionów, co także zostało jakby oficjalnie rekordem polskiej ligi. Nie ma się co dziwić, no bo przed tym zawodnikiem naprawdę szykuje się chyba wspaniała przyszłość. Był już tutaj mianowany na następcę Piszczka, no i to mu całkiem nieźle wychodziło, bo w wieku 21-22 lat był powoływany do pierwszej kadry polskiej reprezentacji, gdzie występował właśnie na pozycji prawego obrońcy. W Fortunie Düsseldorf szło mu fantastycznie, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, spisywał się tam świetnie, no i to oczywiście poskutkowało informem, a także na koniec sezonu kartą Team of the Season, no znajdując się w najlepszej jedenastce Bundesligi, tak więc jak na debiutanta, jak na tak młodego zawodnika, myślę, że jest to fantastyczny wynik, no i nie ma się co dziwić, że w tym zawodniku naprawdę no wszyscy mają wielkie, ale to wielkie nadzieje. No, Filip Klimczak po odejściu brata do Fortuny też chciał odejść, no co prawda Fortuna jakoś specjalnie nie była zainteresowana ściągnięciem obu zawodników, Ale za to inny zespół, włoska Parma, chętnie by sięgnęła po takiego gracza, jakim był Filip Klimczak, no i nasz ofensywny pomocnik przeniósł się do włoskiej ligi za 3 miliony. Też całkiem niezła kwota jak na Wisłę Kraków, która już dzięki tym dwóm zawodnikom zdołała zarobić sobie ponad 10 milionów budżetu, co oczywiście jest wielką kwotą jak na polski zespół. No i tym samym jeszcze bardziej, można powiedzieć, wyszła z długów, no już taki sięgając pułap spokojnie, żeby się utrzymywać i oczywiście zachować taką równowagę. Klimczak natomiast w lidze włoskiej całkiem nieźle się spisywał, czego się po nim nie spodziewano, no bo jak pamiętacie, no jego transfer na przykład do Wisły na początku był nieudany, no a tutaj w Parmie sobie na spokojnie mniej więcej radził, udało mu się z Parmą awansować do Serie A, no i na kolejny sezon także postanowił tam zostać. W przypadku naszego prawego obrońcy Krzysztofa Klimczaka, on już po pierwszym sezonie w Fortunie Düsseldorf odszedł. Borussia Dortmund postanowiła wypełnić klauzulę za niego, która wynosiła 25 milionów i sięgnęła po młodego Polaka, który no teraz już można powiedzieć w 100% został następcą Piszczka, no bo w zasadzie wszystko nam się zgadza. Klimczak, prawy obrońca, Polak w Borussii Dortmund, no można powiedzieć idealnie Piszczek, a do tego spójrzcie na te statystyki na karcie, które no przyznajcie są podobne do Piszczka, no bardzo podobny zawodnik, można powiedzieć pod stylem gry. W Borussii Dortmund spisywał się w swoim pierwszym sezonie bardzo dobrze, co do tego żadnych zastrzeżeń nie można mieć. Natomiast jeśli chodzi o jego brata, który występował oczywiście w Parmie, on postanowił zostać na kolejny sezon właśnie w barwach tutaj włoskiego zespołu, postanowił pomóc im w walce o utrzymanie, dostał nawet informa, niestety nie udało się ostatecznie utrzymać Parmie w Serie A, no i tutaj było przesądzone, że on odejdzie, no bo raczej poziom Serie B już był za słaby na Polaka. Kolejny, ostatni na dzisiaj siódmy sezon kończymy w taki sposób, że Klimczak, prawy obrońca, no naprawdę jest świetnym graczem, który występuje w pierwszym składzie Borussii Dortmund, ma ocenę aż 83, w reprezentacji Polski został kapitanem. Mimo swojego młodego, bo przecież dopiero ma ten zawodnik 25 lat wieku, a już jest kapitanem, no ale po odejściu Błaszczykowskiego, Lewandowskiego, no takich zawodników ktoś musiał przejąć tą opaskę, no i właśnie został tą osobą Klimczak. W Borussii Szłomu bardzo dobrze występował w pierwszym składzie, niemalże w każdym spotkaniu i był także ważnym ogniwem zespołu Luciana Favre. Natomiast nasz Klimczak, ale drugi, ofensywny pomocnik, choć już bardziej napastnik, bo na taką pozycję został przemianowany, występował w barwach Saint-Étienne. Nawet doszło do dosyć śmiesznej sytuacji, bo zawodnicy spotkali się po przeciwnych stronach murawy w Lidze Europy, gdzie górą jednak był nasz prawy obrońca z Borussii Dortmund, bo to ona przeszła dalej, no ale jednak zmierzyli się właśnie ze sobą, więc dosyć ciekawa sytuacja. Sam Klimczak dostał także kartę ocenioną na 78, tak więc całkiem nieźle. No i tak się to właśnie przedstawia historia tych dwóch zawodników. No jednak lepszym zawodnikiem okazał się nasz prawy obrońca Krzysztof Klimczak, ale co do Filipa, myślę, że tutaj też trzeba mu pogratulować tej świetnej kariery, jednak mimo tutaj na początku no dosyć słabych wyników udało mu się wyjść na prostą, no i ostatecznie kończy jako całkiem niezły napastnik, czy też ofensywny pomocnik w lidze francuskiej.
No a Krzysztof Klimczak jest topowym prawym obrońcą na świecie, występując w Borussii Dortmund. Tak więc jeśli odcinek Wam się spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, piszcie w komentarzach, jakie historie chcielibyście zobaczyć, czy ogólnie ten pomysł na taką dwójkę bliźniaków Wam się podobał. Na dzisiaj to już tyle, wielkie dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, do usłyszenia, no i siema.